Dzień dobry, witam Państwa na porannej wideo, na porannym komentarzu wideo. Dzisiaj w kalendarzu makro mamy dosyć dużo danych z Chin. Pojawiły się dane odnośnie indeksu P M I dla przemysłu. Były one zgodne z oczekiwaniami. W Australii nowe dane oddane do użytku, lepiej od oczekiwań. Potem o trzeciej czterdzieści pięć znowuż indeks P M I dla przemysłu w Chinach czterdzieści siedem przecinek trzy, troszeczkę lepiej od oczekiwań. szósta trzydzieści Australia, decyzja sto, prawie sto procentowych. Następnie mamy mm, o dziewiątej pięćdziesiąt pięć z Niemiec indeks P M I dla przemysłu. dziesiąta trzydzieści indeks P M I dla Wielkiej Brytanii, dane dla Kanady i potem dane piętnasta czterdzieści pięć i szesnasta indeks P M I dla sektora przemysłowego w Stanach Zjednoczonych. No i teraz możemy przejść do głównych instrumentów. Najpierw kontrakt, najpierw główny indeks na giełdzie w Szanghaju. Ze szczytu pojawiła się fala pierwsza, potem druga, trzecia. Odbicie, które tutaj trwa kilka dni, powinna być fala czwarta. Przed nami jeszcze pogłębienie dołka fali trzeciej, fala piąta. Potem dopiero możliwe jest trwalsze odbicie. I to powinien być czynnik ten właśnie jeszcze spadki do nowego dołka, który dociśnie giełdy zachodnie do dołków sierpniowych. Potem też na tamtych indeksach może być trwa, trwa, trwalsze odbicie. Na kontraktach na indeks S and P pięćset długo żeśmy czekali na to, aż rynek spadnie poniżej poziomu tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa. W takim układzie może się uruchomić scenariusz spadkowy, który doprowadzi do powrotu na te ostatnie dołki. Dołek z poprzedniego roku z jesieni to jest tysiąc osiemset czternaście. <clears throat> Próba przełamania tych ważnych wsparć powinna się udać, w efekcie potem czeka nas trwalsze odbicie, <clears throat> z tym, że ono też powinno być korekcyjne. Na rynku technologicznym sytuacja jest bardzo podobna, jesteśmy na granicy właśnie tego ważnego wsparcia. Przechodzimy teraz do sytuacji na kontraktach na DAX. Tu z kolei to mamy poziom dziesięć tysięcy dwieście trzydzieści trzy, z tym, że musimy pamiętać, że na naszej platformie notowania dzisiejsze rozpoczną się dopiero o godzinie ósmej. Nie ma tutaj notowań nocnych. A w tej chwili, jeśli byśmy popatrzyli, jakie, jakie są notowania kontraktów na DAX-a, to jest poziom dziesięć tysięcy siedemdziesiąt trzy, czyli jesteśmy nieznacznie poniżej tego ważne, ważnego wsparcia dziesięć tysięcy sto dwadzieścia pięć, to są te dwa lokalne szczyty. I też tutaj się powinien uruchomić ten scenariusz dalszych spadków i testowania sierpniowego dołka.
No i przejdziemy jeszcze do polskiego rynku akcji, który wczoraj był dosyć mocny. No myślę, że te wydarzenia, które się pojawiły na rynku amerykańskim, powinny sprowadzić nasz rynek na niższe poziomy i po przebiciu wsparcia na poziomie około dwa tysiące sto pięć można byłoby oczekiwać mocniejszego ruchu w dół. Na euro-dolarze mieliśmy wczoraj bardzo mizerne odbicie, bo dotarło ono zaledwie do tego poziomu, potem rynek zaczął się cofać. Jednak po silnych spadkach z tego szczytu do tego dołka, który mieliśmy w piątek, powinniśmy zobaczyć w perspektywie najbliższych kilku dni odreagowanie, które mogłoby dotrzeć do poziomu jeden trzynaście sześćdziesiąt pięć, gdzie znajduje się trzydzieści osiem procent zniesienia całego ruchu. Aby myśleć o scenariuszu wzrostowym, czyli o powrocie na <clears throat> sierpniowy szczyt, musimy wcześniej przebić bardzo ważny i silny opór na poziomie około jeden czternaście pięćdziesiąt. Na to się raczej nie zanosi. W związku z tym odbicie może być korekcyjne. W dalszej perspektywie czekałby nas zwrot i w dłuższej perspektywie możliwy byłby powrót w rejon wsparć. Może tutaj pokażę, no to na wykresie dłuższym to będzie lepiej. Teraz do wsparć w rejonie między jeden zero osiem dwadzieścia a jeden zero osiem sześćdziesiąt. Przejdziemy do sytuacji na wykresie dolara do złotego. Tutaj wczorajsza prognoza zakładała, że próba przełamania oporu między trzy siedemdziesiąt siedem dwadzieścia a trzy siedemdziesiąt siedem siedemdziesiąt powinna się udać. Jeśli na euro-dolarze ma być odbicie, to tutaj powinniśmy mieć cofnięcie. Teraz w krótkim terminie e, mamy bardzo e, ważne krótkoterminowe wsparcie w rejonie około trzy siedemdziesiąt cztery pięćdziesiąt. Jeżeli by się udało pokonać to wsparcie, to wtedy moglibyśmy myśleć o powrocie do poziomu gdzieś około trzy siedemdziesiąt dwa. trzy siedemdziesiąt to już może być zbyt niski poziom dla wykresu dla dolara do złotego i w dłuższej perspektywie można oczekiwać na kolejny ruch w górę. Przebicie poziomu trzy siedemdziesiąt siedem dwadzieścia do siedemdziesiąt otwiera drogę do wzrostu do poziomu gdzieś około trzy osiemdziesiąt pięć, w dłuższej perspektywie nawet na trzy dziewięćdziesiąt siedem. Na wykresie cen złota doszło do odbicia. Silne podłamanie poziomu tysiąc sto czterdzieści osiem. Niedługo się powinniśmy przekonać, czy spadki z tego szczytu rozwiną się w trójfalową strukturę, co najmniej, <clears throat> czyli mielibyśmy falę A, odbicie może być korekcyjne, fala B, potem czeka nas fala C, ewentualnie może się to przerodzić w pięciofalową strukturę. I przechodzimy do ropy. Doszło wczoraj do bardzo silnych wzrostów. Struktura wzrostów z tego tutaj dołka wskazuje na to, że mamy tutaj falę pierwszą, falę drugą, potem fala trzecia, czwarta i następnie z dołka fali czwartej tworzy się większa pięciofalowa struktura. Fala pierwsza, fala druga, fala trzecia. To cofnięcie to jest fala czwarta, przed nami jeszcze nowy szczyt, fala piąta i ta pięciofalowa struktura będzie tworzyła falę wyższego rzędu, falę piątą. Na tym trend może się zakończyć. Ten Przynajmniej krótkoterminowy, kilkusesyjny. Silny opór mamy między pięćdziesiąt jeden a pięćdziesiąt trzy. Potem po pojawieniu się takiej dużej pięciofalowej struktury rynek może wejść w jakąś dłuższą, wielosesyjną korektę. To nas nie powinno zmylić, gdyż w dłuższej perspektywie czekałaby nas kolejna fala wzrostu. To wszystko na chwilę obecną. Dziękuję za uwagę i zapraszam na szkolenie o godzinie osiemnastej, omówienie sytuacji na najważniejszych rynkach i jak wykorzystać to do gry w krótkim i średnim terminie. Do usłyszenia.